Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem chodzi o async await w JavaScript. Możesz nauczyć się, jak używać funkcji fetch z async await, korzystając z przykładowego kodu. Możesz również dowiedzieć się, jak wykonywać wiele operacji asynchronicznych równolegle, używając Promise.all. Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu. Async i await w JavaScript to funkcje zaprojektowane, aby pisanie operacji asynchronicznych było bardziej intuicyjne i czytelne.
Korzystając z tego, możesz zmniejszyć złożoność tradycyjnych funkcji zwrotnych i łańcuchów Promise, a kod asynchroniczny pisać w sposób przypominający kod synchroniczny.
Async jest używane do zdefiniowania funkcji jako funkcji asynchronicznej. Funkcja async zawsze zwraca obietnicę promise. W funkcji oznaczonej jako async można użyć await, aby poczekać na zwrócenie wyniku obietnicy promise.
W tym przypadku wywołanie myAsyncFunction automatycznie zwraca obiekt Promise.
Po rozwiązaniu obietnicy promise, jej wynik staje się wartością zwracaną przez return. Await jest używane, aby zaczekać na rozwiązanie obietnicy promise. Korzystając z await, możesz wstrzymać wykonywanie kodu, aż obietnica promise zostanie rozwiązana i odebrać jej wynik. Await może być używane tylko wewnątrz funkcji async. W powyższym przykładzie oczekuję na obietnicę promise zwróconą przez funkcję fetch za pomocą await, a następnie wykonuję dalsze operacje asynchroniczne, używając wyniku. Jeśli wewnątrz funkcji async wystąpi błąd, błąd ten jest traktowany jako reject obietnicy promise.
Możesz użyć instrukcji try catch, aby obsługiwać błędy.
Użycie bloku try-catch pozwala wychwytywać błędy występujące podczas operacji asynchronicznych, zapobiegając awarii programu w przypadku wystąpienia błędów. W porównaniu do tradycyjnych łańcuchów Promise, async, await oferuje następujące zalety. Poprawiona czytelność. Przetwarzanie asynchroniczne można pisać jak kod synchroniczny, unikając złożoności głęboko zagnieżdżonych łańcuchów Promise i funkcji zwrotnych. Łatwiejsze debugowanie. Ponieważ kod wygląda jak synchroniczny, debugowanie i obsługa błędów są łatwiejsze. Lepsza konserwowalność. Procesy asynchroniczne można pisać prościej, co ułatwia wprowadzanie zmian lub modyfikowanie kodu oraz poprawia długoterminową konserwowalność. Porównajmy kod wykorzystujący łańcuchy Promise oraz kod z użyciem async await. Jak widać, użycie async await pozwala pisać procesy asynchroniczne w sposób liniowy, co skutkuje bardziej czytelnym kodem.
Łącząc Promise.all lub Promise.race z await, możesz wykonywać wiele operacji asynchronicznych jednocześnie i zbiorczo obsługiwać ich wyniki. Promise.all rozwiązuje wiele obietnic Promise jednocześnie i zwraca ich wyniki w postaci tablicy. Czeka, aż wszystkie obietnice Promise zostaną rozwiązane, a jeśli którakolwiek z nich się nie powiedzie, cały proces jest uznawany za niepowodzenie.
Promise race zwraca wynik pierwszej obietnicy Promise, która zostanie spełniona lub odrzucona. Jest to przydatne, gdy chcesz zareagować na tę operację asynchroniczną, która zakończy się jako pierwsza. Jednak jeśli pierwsza obietnica, Promise, zakończy się niepowodzeniem, błąd zostanie natychmiast przechwycony przez catch.
`Promise.allSettled` czeka na wszystkie wyniki, niezależnie od tego, czy zakończyły się powodzeniem, czy niepowodzeniem. Każdy wynik jest zwracany w postaci status, value lub status, reason, co pozwala określić, które obietnice, promise, zakończyły się powodzeniem, a które niepowodzeniem. `Promise.any` zwraca tylko wynik pierwszej pomyślnie spełnionej obietnicy, promise. Wyjątek jest zgłaszany tylko wtedy, gdy wszystkie obietnice, promise, zakończą się niepowodzeniem. Można tego użyć jako mechanizmu ponawiania prób w środowiskach, gdzie niektóre API są zawodne, dopóki jedna z nich się nie powiedzie. Async, await to potężne narzędzia do obsługi przetwarzania asynchronicznego, dlatego warto z nich korzystać, aby uprościć złożoną logikę asynchroniczną.
Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź URL w opisie, aby wspomóc naukę. Jeśli spodobał Ci się ten film, rozważ zasubskrybowanie kanału i polubienie go. Dziękujemy za oglądanie.